Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś przypowieść, czyli kolejna historia z ukrytym przesłaniem. Ciekawa jestem, jak ją odbierzecie. Pewnego razu król zgromadził w wielkiej sali swoich jeńców. I rzeczywiście jeńcy stanęli, pokłonili się przed królem, a on kazał im spojrzeć w prawą stronę. I kiedy oni spojrzeli wszyscy w prawą stronę, zobaczyli łuczników, którzy celowali w nich strzałami. Więc wtedy kazał im się obrócić w lewą stronę. A tam były wielkie czterometrowe drzwi. Drzwi były całe oblepione, obwieszone trupami. Nawet rękojeść miały z trupiej ręki. W tym momencie król powiedział: słuchajcie, jesteście jeńcami. Macie do wyboru. Albo wybierzecie prawą stronę, albo wybierzecie lewą stronę. No i w tym momencie ci jeńcy podeszli do tych drzwi, ale te drzwi były tak umazane krwią i tak okropne i tak przerażające, że stwierdzili, że jako żołnierze wolą już zginąć od strzału łuczników. No i rzeczywiście egzekucję wykonano. I w tym momencie, kiedy już salę sprzątano, jeden z łuczników, który już uprzątał tą salę i te trupy wynosił, mówi: królu, przepraszam bardzo, ale ja jestem taki bardzo ciekawy. Czy mógłbyś mi powiedzieć, co jest za tymi wielkimi czarnymi drzwiami? A wtedy król powiedział: idź i otwórz je i zobacz. I rzeczywiście sługa poszedł, otworzył drzwi i nagle do sali wpadło przepiękne słońce. Kiedy otworzył szerzej drzwi, to zobaczył piękną drogę między łąkami, piękne niebo, piękne kwiaty. Uderzyło go ciepło i przepiękny zapach świeżości.
No i właśnie, i król wtedy powiedział, bo każdy z moich jeńców ma wybór. Pytanie, czy wybierze lęk przed nowym, czy wybierze starą, dobrze znaną śmierć. No i z tym cię zostawiam, co jest twoim lękiem, co jest tymi twoimi czarnymi, okropnymi drzwiami. I może warto pokonywać swoje lęki po to, żeby później wpadło tam wspaniałe światło. Z tym cię dziś zostawiam. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.